Cześć! Dzisiaj porozmawiamy trochę o miesiączce. Ten temat był już poruszony na kanale, ale nie zaszkodzi poruszyć go znowu i trochę rozszerzyć i pogłębić to, o czym mówiliśmy wcześniej. Chciałabym trochę porozmawiać z Wami o niepewności, która trapi młode dziewczęta. Ja swój pierwszy okres dostałam, kiedy miałam 16 lat i wydawało mi się, że to jest bardzo późno. Z perspektywy czasu nie wiem, gdzie mi się tak spieszyło, bo to wcale nie jest fajne. Natomiast tak gdzieś od 14 roku życia cały czas się zastanawiałam, czy wszystko jest ze mną w porządku, kiedy ten okres nadejdzie, czy mnie nie zaskoczy i bardzo mnie to stresowało. Pamiętam to, jakby to było dzisiaj, albo raczej wczoraj. Z kolei nie mogę też powiedzieć, żeby ta niepewność od razu się rozpłynęła w późniejszych etapach, bo wcale nie. Dochodzi potem stres, kiedy spotka cię druga miesiączka. Ja nie miesiączkowałam regularnie i wiele moich koleżanek też nie, więc nigdy nie wiedziałam, czy kolejny okres będzie za 15 czy za 40 dni. No to było mocno stresujące. Pamiętam też, że przeraziła mnie obfitość mojej drugiej miesiączki. Tak jak pierwsza była skąpa i tego samego spodziewałam się po drugiej, tak mnie to zaskoczyło. I chociaż byłam przygotowana, miałam dwie podpaski w plecaku, to już pod koniec dnia szkolnego czułam się niekomfortowo, bo okazało się, że to jest trochę za mało. Ja zamiast skupić się na lekcji, nerwowo sprawdzałam, czy nie mam poplamionych spodni, no i nie było mi zbyt przyjemnie. Pomyślę teraz o tym, że wiele dziewczyn doświadcza tego na co dzień, bo dotyka je ubóstwo menstruacyjne, albo rodzice wyliczają po paczce podpasek na cały okres. To jest mi bardzo przykro, bo wyobrażam sobie, że nie da się skoncentrować na lekcji, jednocześnie stresując się, czy nie ma się plamy, czy nic ci nie przecieknie, albo czując, że coś ci się odparza. No to jest bardzo nieprzyjemne. I kiedy słucham, że ubóstwo menstruacyjne to problem, który nie istnieje, to robi mi się jeszcze bardziej słabo, bo chociaż jestem z domu, w którym się nie przelewało, moi rodzice bardzo ciężko pracowali, natomiast tych pieniędzy często na różne rzeczy brakowało, to jednak podstawowe artykuły higieniczne były. Natomiast miałam koleżanki, u których nie było to aż tak kolorowe. Właśnie kolorowe, to powinno być absolutne minimum. Kiedy ktoś mi mówi, że ubóstwo menstruacyjne to jest wydumany problem i podsyła link do paczki podpasek za 2 złote, to chciałam powiedzieć, że to jest właśnie element ubóstwa menstruacyjnego. Sytuacja, kiedy w sklepie kupujesz najtańsze, a nie takie, które zapewnią Ci komfort i które chciałabyś kupić normalnie. To nie jest luksus, to nie jest jakiś zbytek, to nie jest torebka, której, nie wiem, nie potrzebujesz, ani tusz do rzęs, który możesz kupić tańszy. To jest absolutna podstawa do zapewnienia sobie higieny.
Więc nie chciałabym, żeby ktokolwiek bagatelizował ten temat, tym bardziej, że dostaję bardzo wiele różnych przykrych wiadomości od dziewczyn, które nie wiedzą, jak poruszyć ten temat z rodzicami, bo zwyczajnie nie starcza im to, co od nich dostają, że ta jedna paczka tanich podpasek nie zawsze styka na cały okres. Zresztą dobrze wiecie, jak to jest w szkole. Kiedy miesiączka zaskoczy cię w trakcie lekcji, to nie bardzo możesz wyjść, bo przecież od tego była przerwa i na lekcji nauczyciele nie wpuszczają na siusiu. A przynajmniej nie wszyscy. Kiedy to usłyszysz, no to co? Masz wtedy powiedzieć, że to nie chodzi o siusiu przy całej klasie, jeżeli się wstydzisz? Ja akurat jestem zwolenniczką otwartego mówienia wprost, miesiączka, okres, menstruacja. Natomiast wiem, że po pierwsze nie każdy jest na to gotowy, po drugie są sytuacje, w których inni uczniowie to wyśmiewają. I to jest bardzo przykre i rozumiem dyskomfort dziewcząt, które po prostu się krępują. Potem opowiem Wam o tym, jakie mam propozycje zmian w tym zakresie. I wiem, że jest środek pandemii, więc mamy lekcje zdalne, także ten problem niby przycichł, ale wcale tak nie jest. Dziewczyny, które zostały w domach, piszą mi często wiadomości, chociaż często to jest trochę przesada. Zdarza mi się kilka takich wiadomości miesięcznie z prośbą o to, żeby pomóc powiedzieć, jak powiedzieć mamie o tym, że ta paczka podpasek nie starcza. Ostatnio odezwała się do mnie dziewczyna, młoda, która siedzi w domu na lekcjach zdalnych i chciała poruszyć z mamą ten temat, poprosić ją, żeby w sklepie kupiła jeszcze jedną dodatkową paczkę podpasek. A mama powiedziała, a po co ci? Siedzisz przecież w domu. Ja nie do końca wiem nawet, jak na to zareagować. Jest mi bardzo, ale to bardzo przykro z tego powodu. I to nie jest tak, że dziewczyna mogłaby nawet sobie podebrać jakieś podpaski mamie, bo mama jest już po menopauzie i nie miesiączkuje, nie ma żadnej siostry. Także sytuacja jest niewesoła. Partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Vuokkoset, która produkuje lepsze środki higieniczne, czyli bardziej ekologiczne, zdrowsze, bo nie bielone chlorem. To jest akurat seria 100% bio, gdzie mamy podpaski i wkładki higieniczne, ale są też inne serie, w skład których wchodzą też tampony. Mamy wszelkie niezbędne certyfikaty, nie ma tu żadnych testów na zwierzętach, bawełna jest organiczna, produkty są biodegradowalne, kompostowalne i po prostu fajne. <laughs> Dostępne też w każdym Rossmannie, także nie trzeba dzisiaj za ekologicznymi produktami wcale się nabiegać. No dobra, jeżeli uda Ci się wyjść do tej toalety, to co dalej? Przecież wiemy, jak one wyglądają. Dopiero pandemia sprawiła, że w wielu szkołach pojawiło się mydło, papier toaletowy i płyny do dezynfekcji. Kiedy ja byłam uczennicą, trzeba było chodzić nawet z własnymi chusteczkami higienicznymi. Mydło i papier były w toaletach dla nauczycieli. O czym to świadczy? Nagrałam kilka słów na ten temat w filmie o ukrytym programie szkoły, do którego odsyłam. Natomiast nie powinno tak być.
Tym bardziej, że jednak chodzi tutaj o zachowanie higieny. Kabiny też nie zawsze mają drzwi, które się zamykają, nie mówiąc już o koszach na śmieci. To jest absolutne minimum. A wychowanie fizyczne to jest trudny temat i na pewno poświęcę temu zagadnieniu osobny film. Natomiast z badań wynika, że miesiączka nie jest przeciwwskazaniem do wysiłku fizycznego. Na pewno są ćwiczenia, które warto omijać, natomiast wiele sportowczyń osiąga lepsze wyniki w trakcie menstruacji. I taką interpretacją posługuje się wielu nauczycieli wychowania fizycznego. Ale trzeba jednak pamiętać, że wiele dziewczyn dosłownie zwija się z bólu. Ja od dłuższego czasu korzystam z kubeczka menstruacyjnego i ruch fizyczny nie jest dla mnie problemem, nawet przynosi mi ulgę. Wiem jednak, że nie było tak wtedy, kiedy nosiłam podpaski, bo jako młoda dziewczyna wybierałam raczej właśnie podpaski, tamponów się trochę bałam i ćwiczenie na lekcji WF-u z czymś mokrym między nogami nie należy do przyjemnych. Cały czas się stresowałam, czy ono się nie przesunie, nie spadnie. Nie jest to miłe. Jak pomyślę o dziewczynach, które unikają specjalnie jakiegoś ćwiczenia albo walkowerem biorą jedynkę i nie podejmują nawet próby przewrotu w tył lub czegoś innego właśnie z tego strachu, że coś tam przecieknie albo się przesunie, albo będzie widać, jest mi bardzo przykro, bo to jest kolejny element wykluczania edukacyjnego dziewczyn. Ja chciałabym, żeby jednak każdy miał równy dostęp do edukacji i żeby nie musiał się zastanawiać nad takimi bardzo podstawowymi rzeczami. Nie chciałabym być też bardzo surowa dla tych matek, które wydzielają jedną paczkę podpasek dziennie, bo czasami one też tkwią w przemocowych związkach. Przemoc ekonomiczna to też przemoc, gdzie partner im wydziela jedną paczkę podpasek na miesiąc. I to jest naprawdę bardzo trudne i przykre. Dlatego chciałam zaproponować kilka rozwiązań, które sprawią, że nawet jeżeli Wy jesteście w bardziej uprzywilejowanej sytuacji, to będziecie mogły pomóc koleżankom. A jeśli nie jesteście, to jeżeli dużo osób obejrzy ten filmik i wcieli to w życie, to może ktoś Wam kiedyś pomoże. To, co ja chciałabym zaproponować, to są rozwiązania i zarówno takie jednostkowe, jak i systemowe. A może nie systemowe, tylko bardziej takie na poziomie szkolnym. Po pierwsze, chciałabym, żeby w każdej toalecie szkolnej był koszyczek, gdzie będą znajdowały się podpaski, tampony, jednorazowe artykuły higieniczne. I zawsze wtedy słyszę, ale ludzie będą kraść. Słuchajcie, czy ktoś kradnie papier toaletowy? Nawet jeżeli jakiś uczeń raz kiedyś weźmie ten papier i rozwinie go dla zabawy na korytarzu, to potem zabraknie go dla innych i oni będą źli i zdenerwowani. Więc jeżeli następnym razem przyłapią kogoś na tym, to no nie będzie miło, prawda? Uczniowie sami zaczną się pilnować. Po drugie, jeżeli ktoś zgarnie sobie nawet te 3 czy 4 podpaski, to świadczy to raczej o tym, że to jest coś niedostępnego dla nich i no przecież nie zje. Wykorzysta je w tym celu. Ja nie byłabym zupełnie surowa dla tych dziewczyn, bo widocznie po prostu potrzebują i cieszę się, że mogą z takich rzeczy skorzystać. Tymczasem wy piszecie, że kiedy zaskoczy Was miesiączka albo się okaże, że nie wiem, podpaska przeciekła, idziecie do pielęgniarki szkolnej, a ona zachowuje się, jakbyście chcieli wyłudzić jakieś miliony ze spółki Skarbu Państwa, albo dostajecie ligninę. I znowu myślę o tych dziewczętach, które później na lekcji nie są w stanie skupić się na nauce, bo stresują się, czy coś przecieknie, czy coś będzie widać, czy w ogóle je swędzi, jest nieprzyjemnie, coś jest odparzone. To jest bardzo przykre. Więc co Ty możesz zrobić? Po pierwsze, zawsze możesz mieć ze sobą awaryjne podpaski i tampony. Jeżeli już nosisz ze sobą, nie tylko dla siebie, ale też w razie co zapasowe dla koleżanek, to powiedz im o tym. Porozmawiajcie w takim najbliższym gronie, któremu ufacie, że słuchajcie, ja zawsze mam przy sobie, gdyby którejś zdarzyła się taka sytuacja, że zaskoczy ją okres, a nie wiem, nie będzie miała w plecaku, albo przypakowała się do mniejszego, albo jesteście na wycieczce szkolnej, czy jakikolwiek inny powód, to ma możliwość na ciebie liczyć. I taka karma wraca. Nieraz miałam taką sytuację, że uratowałam jakąś dziewczynę w klubie czy gdziekolwiek indziej tamponem. Nie wiem, czemu ludzie akurat zakładają, że ja będę tą przyjazną osobą, która być może pomoże. Natomiast zawsze dawało mi to ogromną satysfakcję i nigdy nie czułam się pozbawiona w jakiś sposób tego tampona czy tej podpaski. No, proszę Was. Możesz też porozmawiać z wychowawcą, a najlepiej przegadać to z dziewczynami, poprosić, żeby poruszył ten temat przewodniczący lub przewodnicząca samorządu szkolnego lub klasowego, najpierw na tym mniejszym polu, o tym, aby wprowadzić takie rozwiązania. Na przykład przegadać kwestię wychodzenia do toalety w trakcie lekcji. Ja wiem, że niektórzy nauczyciele są przeciwko, ale oni też zapomnieli już, jak to było. I wiele nauczycielek naprawdę zapomniało już o tym, że kiedyś miesiączki były nieregularne i nawet nie myślą o tym, więc warto im o tym przypomnieć. I jeżeli w waszej szkole nie czujecie się na tyle swobodnie, żeby wprost mówić, że chcecie wyjść do toalety z powodu miesiączki, to możecie umówić się na jakieś hasło, nawet dyskretne. I być może nauczyciele wtedy będą bardziej łaskawi, a jeśli nie będą, to jest mi bardzo, ale to bardzo przykro, bo ludzie się nie powinni tak zachowywać, powinni być bardziej empatyczni wobec siebie. Co więcej, możesz i masz prawo zgłaszać do sanepidu, jeżeli w szkolnych toaletach nie ma mydła, papieru toaletowego. No, jeżeli chcesz wymienić tampon, to musisz mieć czyste ręce i to samo dotyczy podpasek. Ja pamiętam, że bałam się czegokolwiek dotknąć w szkolnej toalecie, nawet jeżeli umyłam ręce przed, to, bo nie wiem, bo miałam swój własny żel do mycia albo jakieś własne małe mydełko, bo naprawdę nic nie było w mojej szkole, to jeszcze trzeba dotknąć drzwi i jeszcze je ze sobą zamknąć, a strach naprawdę czegokolwiek tam dotknąć. Także nie było to wcale przyjemne. Jeżeli twoja szkoła jest źle wyposażona i zasłania się tym, że nie ma pieniędzy, zgłoś to do sanepidu. To jest absolutne minimum i naprawdę można dokonać takiego zgłoszenia.
Można też zadzwonić w tej sprawie do kuratorium oświaty. Jeżeli krępujesz się sam, to możesz poprosić o to rodzica, bo warto o to walczyć i jeżeli będziemy się upominać o swoje, to być może szkoły w końcu zaczną tego przestrzegać. Ja wiem, że szkoły są niedofinansowane i brakuje pieniędzy na różne rzeczy, ale akurat to jest coś, na czym nie można oszczędzać. No i jeżeli masz możliwość, to chciałabym zaproponować, żeby wyjść z inicjatywą. Jeżeli oglądają mnie starsze osoby, to też nie tylko w szkole, ale też w miejscu pracy czy w restauracji, w której pracujecie, aby stworzyć taki koszyczek i żeby on był. Nawet jeżeli nie w każdej toalecie, to żeby każdy wiedział, gdzie można się zgłosić. Jeżeli nie w toalecie szkolnej, to na przykład w gabinecie pielęgniarki albo w innym miejscu, które jest ogólnie dostępne. Może jest świetlica szkolna, gdzie jest przyjazna pani, która mogłaby taki koszyczek przechować. Na pewno da się wypracować jakieś rozwiązanie i zorganizować taką pomoc. Myślę, że jeżeli to by się stało powszechne i dobrze nagłośnione, to dziewczyny w trudnej sytuacji czułyby się dużo swobodniej w szkole i przestałyby się tak bardzo stresować, że zdarzy im się jakaś wpadka, która w ogóle nie jest ich winą. Dostałam zestaw dla siebie oraz drugi zestaw, który mogę przekazać komuś innemu i ja swój zestaw wrzucę do jadłodzielni. To są takie miejsca w różnych miastach, gdzie są lodówki albo szafki, gdzie można podzielić się na przykład nadprogramowym jedzeniem. Ja z przyjemnością zostawię podpaski i wkładki higieniczne, bo wiem, że jest teraz trudna sytuacja, wielu ludzi traci pracę i może komuś naprawdę to pomoże w kryzysowej sytuacji. Gdybym prowadziła knajpę albo byłyby knajpy otwarte, to zostawiłabym to w jakiejś restauracji dla gości albo podrzuciła do szkoły, ale mamy akurat edukację zdalną, więc taka jest moja decyzja. Jeszcze na koniec chciałam powiedzieć, że pamiętam taką sytuację ze szkoły, kiedy koleżance przeciekła podpaska, a może jej nie miała, nie wiem, miała plamę na spodniach. I kiedy się zorientowała, to oczywiście została poratowana przez inne koleżanki, ale plama już była, więc zakryła się bluzą. Tyle, że to nic nie dało, bo pierwsze niektórzy z niej drwili i się z tego śmiali. Po drugie, w tej grupie były też dziewczyny i one mówiły, jest coś takiego jak podpaska. No jasne, że jest, ale miesiączka potrafi nas zaskoczyć w różnych sytuacjach i chciałabym, żebyśmy były dla siebie wsparciem i traktowały się po siostrzeńsku, a nie sobie dowalały. Także jeżeli mnie oglądacie, to chciałabym, żebyście zapamiętały z tego odcinka, że jeżeli taka sytuacja ma miejsce i ktoś się z kogoś śmieje, to po pierwsze nigdy nie dołączajcie do tego śmiechu, a po drugie, jeżeli macie taką odwagę, zareagujcie i powiedzcie, to nie jest zabawne, to jest normalna ludzka rzecz. I warto się przeciwstawić. Chciałabym, żeby nikt nie czuł się odrzucony i zawstydzony z powodu zupełnie normalnych, fizjologicznych reakcji naszego ciała na różne rzeczy i I jest mi po prostu przykro, gdy o tym myślę, bo skończyło się tak, że dziewczyna po prostu uciekła z lekcji i wróciła wcześniej do domu, bo nie mogła sobie poradzić z tym wstydem. I to znowu jest kolejny element wykluczania dziewcząt z edukacji w XXI wieku w Polsce, w kraju Europy, niby cywilizowanym, z powodów, na które nie mają żadnego wpływu. To jest bardzo smutne. To co? Na dzisiaj tyle ode mnie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jakie wy macie problemy z miesiączką, a może pomysły na to, jak na małą skalę próbować walczyć z ubóstwem menstruacyjnym. Mam nadzieję, że film w jakikolwiek sposób okazał się dla Was przydatny i bardzo serdecznie dziękuję, że tutaj ze mną byłyście.